Idę do kompla Diega, zobaczę, co tam u niego, może pójdziemy na jakieś polowanie. Lodzie. Ogłoszenie. Gomez daje tytuł strażnika i 10 tysięcy bryłek rody za Oriziela, którego skradziono. Jeśli go odnajdziecie, proszę zanieść go samej jegomości Gomezowi. Cześć Diego, słyszałeś o konkursie Gomeza? Tak, słyszałem, a co, chcesz zdobyć ten miecz? Tak, zdobędę go i zostanę strażnikiem. A więc weź te mikstury i ten pierścień. Dobrze, dziękuję. Na pewno mi się przydadzą. O nie, to ork, ja pierdolę.
Ktoś mnie śledził, rozprawię się z nimi. Muszę powiedzieć o tym Diego, teraz będę od niego wyższy rangą i będę bogaty, hehe. Chyba że Gomez nie dotrzyma obietnicy. Wtedy będzie trochę gorzej. Czy jaśnie? Co ty masz na plecach? Oriziela? Tak, to Oriziel. Co ty to jeszcze robisz? Leć do Thorosa, on cię wyśle do Gomeza. To, co masz na plecach, to Oriziel? Tak, zdobyłem go w wyczerpującej walce z orkiem. Daję ci pozwolenie na wejście do zamku. Już idę. Panie, przyniosłem ci Oriziel, zdobyłem go. Co mam z nim zrobić? To wspaniale, zaniesiesz go do komnaty na górze. Jestem ci wdzięczny. A co z moją nagrodą? Niniejszym mianuję cię strażnikiem, a rodę dostaniesz, jak bardziej zasłużysz. Dobrze panie, a co ze zbroja strażnika? Leży obok mojego tronu.
Widzę, że zostałeś strażnikiem, hehe. Gratuluję, gnido. Jak mnie nazwałeś, nędzny kroko? Zepsułeś moje plany, ale ja się zemszczę, mogę ci to obiecać. Idź sobie. Mam cię w dopie, narka.